Witam ponownie z ulicy Marantowskiej w Koninie, gdzie przypomnę Państwu, od czwartej nad ranem strażacy gaszą pożar tutejszego składowiska. Wcześniej rozmawialiśmy z rzecznikiem prasowym Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Koninie, który mówił o tym, co tutaj płonie i że jest również ze strażakami jednostka chemiczna z Poznania. Dlatego nasz gość, który jest skąd dokładnie?
Ogniomistrz Łukasz Wiśniewski, J R G sześć Poznań.
Panie ogniomistrzu, kiedy byliśmy tutaj rano, były kłęby czarnego dymu. Mieszkańcy Konina mówili, że czuć w powietrzu zapach spalonych opon. Ale czy rzeczywiście pożar ten stwarza jakieś zagrożenie dla okolicznej ludności i na czym polegały tutaj wasze zadania pod tym względem?
Nasze działania polegały na sprawdzeniu jakości powietrza urządzeniami dostępnymi na naszej jednostce. Te urządzenia nie wykazały zmian powietrza w promieniu dwa trzy kilometry od miejsca pożaru. Powietrze jest dobrej jakości.
Czyli mieszkańcy nie mają się czego obawiać, mimo tego dla bezpieczeństwa jednak do końca działań lepiej, żeby okien w domach nie otwierali, zwłaszcza tam, gdzie są dzieci, osoby starsze albo przewlekłe chore.
Tak, jeśli ktoś nie chce, niech nie otwiera po prostu.
Dziękuję bardzo. Ja przypomnę Państwu jeszcze, że będziemy pokazywać co jakiś czas zdjęcia z rana, kiedy to pożar był w takiej największej fazie, kiedy było widać wyraźnie wysokie płomienie. Także zostańcie Państwo jeszcze z nami, będziemy na pewno się jeszcze z Wami łączyć.
Około dwustu strażaków z połowy Wielkopolski gasi w tej chwili pożar e, składowiska odpadów na ulicy Marantowskiej w Koninie. Pierwszy sygnał o tym pożarze strażacy otrzymali po czwartej nad ranem i jak zapowiadają, ta akcja szybko się nie skończy. Będziemy na bieżąco dla Państwa relacjonować wydarzenia z ulicy Marantowskiej, także oglądajcie nas, zostańcie z nami.